Witajcie kochani, z tej strony Ewa Rożnowska. Witam Was w kolejnym materiale z działu numerologia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kluczu wcielenia. Klucz wcielenia to bardzo ważna część analizy numerologicznej. Jest on inaczej nazywany karmicznym warunkiem wcielenia lub liczbą wcielenia, za pomocą której możemy następnie wyliczyć sobie pierwszy punkt zwrotny, jak również rok, miesiąc i dzień osobisty, co z kolei pozwala na przygotowanie dziennych, miesięcznych czy rocznych prognoz. A jednak do tych kwestii przejdziemy w późniejszym czasie. <clears throat> Klucz wcielenia wskazuje nam przede wszystkim na to, co powinniśmy wypracować w sobie, aby w pełni wejść na drogę naszego przeznaczenia, na to aktualne wcielenie. Z reguły umiejętności te zostają wypracowane w trakcie właśnie tego pierwszego wspomnianego punktu zwrotnego do około trzydziestego szóstego roku życia, który jednocześnie jest liczbą wcielenia. Z mojego doświadczenia ta wibracja jest dodatkową i istotną informacją dotyczącą tego, jak powinniśmy się realizować w tym wcieleniu, nad czym pracować, aby wykorzystać w pełni swoje charakterystyczne cechy. Klucz wcielenia obliczamy na podstawie daty urodzenia, dodając do siebie dzień i miesiąc urodzenia. Wynik sprowadzamy do liczby pojedynczej od jedynki do dziewiątki. Jednak ja, kochani, zawsze pozostawiam również podwibrację do analizy, gdyż ona wskazuje często nam dodatkowe aspekty. Wam to również polecam. Jeżeli klucz wcielenia jest pod wibracją jeden, wskazuje nam to, że osoba ta ma dążyć do indywidualnego, innowatorskiego podejścia do wszystkich aspektów swojego życia. Ponadto ma wypracować w sobie takie cechy charakteru jak przedsiębiorczość, organizatorstwo, przywództwo czy siłę woli. Ponadto może stać się pionierem w swojej dziedzinie zawodowej, natomiast powinna unikać niecierpliwości i zbyt dużej brawury. Jeżeli klucz wcielenia wychodzi spod wibracji karmicznej dziewiętnaście, docelowo sprowadzamy to do jedynki, taka osoba powinna zwracać większą uwagę na swój stosunek do innych ludzi, aby nie narzucać swojej woli, nie manipulować czy wywierać nacisku w celu uzyskania i zaspokojenia swoich ambicji. Z kolei jeżeli klucz wcielenia to wibracja dwa, wówczas taka osoba powinna nauczyć się przede wszystkim współpracy w grupie, zachowując mimo wszystko przy tym swoją indywidualność. Z reguły osoby te są wrażliwe i emocjonalne, stąd konieczność wypracowania sobie stabilnej emocjonalności i samokontroli, ale przede wszystkim praca nad pewnością siebie oraz zdrową asertywnością.
Ponadto korzystne dla nich jest nauczyć się podejmowania właściwych dla siebie decyzji. Jeżeli, moi drodzy, klucz wcielenia wychodzi spod wibracji mistrzowskiej jedenaście, przepraszam, wówczas taka osoba posta- postawiona tak jakby zostaje przed większym wkładem w swój rozwój osobisty i poprzez dążenie do osobistego mistrzostwa powinna stanowić wzór i inspirację do samodoskonalenia innych. A jeżeli, kochani, klucz wcielenia jest wibracją trzy, to mamy do czynienia z osobą optymistyczną, twórczą. Bardzo często potrafią te osoby adoptować się do każdych warunków, szczególnie jeśli klucz wcielenia wychodzi spod wibracji trzydzieści. Natomiast osoba z liczbą wcielenia trzy spod wibracji dwanaście już y, musi się bardziej natrudzić, jeśli chodzi o kontakty z innymi ludźmi, gdyż z reguły są to osoby w początkowym okresie swojego życia wycofane, mniej pewne siebie. Osoby z klucza wcielenia trzy powinny wypracować, pracować nad wypracowaniem sobie konsekwentnego kończenia rozpoczętych projektów oraz korzystania ze swojej ekspresji twórczej, w tym na przykład umiejętności słuchania innych, talentów związanych z mową oraz wszelkie formy artyzmu. Wskazuje również na nauczenie się komunikacji emocji oraz korzystania i zaufania do swojej intuicji, szczególnie będąc w kluczu wcielenia trójką spod wibracji dwanaście. Moi drodzy, jeżeli z kolei klucz wcielenia to liczba cztery, jest to wskazanie do dążenia do pozycji materialnej i społecznej tylko i wyłącznie poprzez swój własny wkład pracy, bez opierania się tutaj na innych. Wypracowanie cierpliwego dążenia do wyznaczonych celów może dać sukcesy na planie materii. A przeszkodą tutaj mogą okazać się programy związane z poprzednimi wcieleniami. Jeżeli klucz wcielenia wychodzi spod wibracji karmicznej trzynaście, wówczas szczególnie pojawia się konieczność wypracowania cierpliwości, pracowitości oraz dążenia do stabilizacji bez skupiania się na przyszłości i sytuacjach kryzysowych czy trudnych. A ponadto niektóre osoby z tą podwibracją powinny pracować nad przekonaniami co do zarabiania i ogólnego dobrobytu. <clears throat> Natomiast klucz wcielenia cztery spod wibracji mistrzowskiej dwadzieścia dwa wyróżnia te osoby na tle pozostałych osób z klucza wcielenia cztery. Są to dusze, które w poprzednich wcieleniach wypracowały sobie umiejętność budowania wielkich struktur materialnych, społecznych czy politycznych. I właśnie w tym wcieleniu swoją pracę oraz niekonwencjonalne odkrycia powinny tworzyć przede wszystkim dla dobra ludzi, bez kierunkowania się tak jakby na swój osobisty cel i zysk.
A kolejny jeżeli, przypadek, jeżeli klucz wcielenia to wibracja pięć, wówczas daje nam to wskazanie do konieczności dążenia do poszanowania wolności swojej i innych oraz odpowiedniego korzystania i poszanowania ciała wraz z umiejętnym wykorzystywaniem swoich zmysłów. Oznacza to, moi drodzy, wypracowanie takiej umiejętności odpowiedniego ukierunkowania swojej energii, aby nie dać się ponieść czasami brawurze życiowej kosztem często swojego zdrowia i życia. A jeżeli wibracja pięć wychodzi spod wibracji czternaście, wówczas jest to wskazanie do ostrożnego stosowania wszelkich używek, środków psychoaktywnych czy uciekania od ciężkich emocji w różnego rodzaju uzależnienia. Ponadto należy zwrócić uwagę na to, aby osobista ambicja i tendencje do autorytaryzmu nie przekładały się na podejście do innych ludzi. Tutaj w tym wypadku opanowanie olbrzymich czasami pokładów energii sprawi, że będzie ona pożytkowana w sposób bardziej uporządkowany i ukierunkowany. Kolejny przypadek. Jeżeli klucz wcielenia to liczba sześć, wówczas przede wszystkim głównym aspektem do pracy wewnętrznej będzie dążenie do harmonii i równowagi między dawaniem i braniem, i tu w szerokim tego słowa znaczeniu. Oraz też uważam, że takiego wypracowania sobie zdrowego egoizmu. Należy zwracać szczególną uwagę, aby nie przyjmować zbytniej postawy poddańczej, natomiast silną empatię i często wrodzoną chęć niesienia pomocy ukierunkować w sposób świadomy na stworzenie pod, takiej postawy silnego i mądrego doradcy. A moi drodzy, jeżeli klucz wcielenia sześć wynika spod wibracji trzydzieści trzy, wówczas mamy do czynienia z potencjałem nauczyciela, którego nauki i rady mają służyć dobru ludzkości. Jednak pamiętajmy, iż nie każdy, kto posiada w swojej dacie urodzenia wibracje mistrzowskie, wypracuje i stanie na wysokości swojego osobistego mistrzostwa. Zatem taka osoba ma do wyboru albo pójść w tym wypadku drogą wibracji sześć bądź drogą wibracji trzydzieści trzy. E, wibracja trzydzieści trzy wskazuje na konieczność zdwojonej pracy wewnętrznej, aby docelowo wypracować w sobie mądre i świadome cechy, bez egocentryzmu czy nawet zbytniego poddaństwa. I tutaj, moi drodzy, taka moja y, dygresja co do wibracji mistrzowskich. Y, co do służenia innym ludziom, czy to radą, czy uzdrawianiem, czy wsparciem jakimkolwiek, y, nie ma ono polegać na wyzbywaniu się swojego ego, na wyzbywaniu się wszelkich dóbr, czy nawet wyzbywaniu się osobistego szczęścia. Zdrowe podejście w takiej służbie to pozostanie w swojej osobistej charakterystyce osobowości oraz przede wszystkim uważam posiadanie tak zwanego kręgosłupa moralnego i odpowiednich zasad etyki wewnętrznej.
Ponadto należy pamiętać, że nie zawsze trzeba być doradcą duchowym, aby pomagać ludziom. Mamy w swoim zawodzie, który dla nas jest odpowiedni z naszego punktu widzenia, stać się w pewien sposób osobistym mistrzem. Jeżeli coś wykonujemy z wielką pasją, z głębi serca, do tego z pobudek czysto altruistycznych oraz bez chęci szkodzenia komukolwiek, wówczas śmiało możecie o sobie powiedzieć, że jesteście na dobrej drodze do osobistego mistrzostwa. A jednak jest to proces, który tak naprawdę nigdy się nie kończy, gdyż, yy, moi drodzy, z każdym rozwojem naszej świadomości rozwija się również w nas mądrość i zrozumienie swojego posłannictwa i posługi. To tak, taka moja dygresja. Wracając do kluczu wcielenia. Jeżeli klucz wcielenia to liczba siedem, wówczas mamy do czynienia z osobami, które przez otoczenie mogą być odbierane jako wycofane, czasami zadufane w sobie, przemądrzałe, perfekcyjne, czy wręcz czasami dziwne. Dzieje się tak dlatego, iż są to osoby, które w poprzednich inkarnacjach posiadały wyższy status społeczny, często z arystokracji, z królewskich inkarnacji. Dążyły one też do osiągnięcia duchowego rozwoju, bądź spędziły też większość życia na kontemplacji, analizie jakiegoś aspektu, czy osamotnieniu. A to z kolei może się przebijać w obecnej charakterystyce osobowości. Takie osoby powinny dążyć przede wszystkim do większej elastyczności i większej spontaniczności w życiu oraz w relacjach międzyludzkich. Przy trudniejszych sytuacjach życiowych powinny starać się nie izolować, natomiast radzić się innych oraz nauczyć się też dać sobie czasami pomóc. Jeżeli naturalna chęć zdobywania wiedzy, często wręcz takie dążenie, drążenie jakiegoś tematu, silna potrzeba perfekcjonizmu, analityczny romo, rozum oraz często silna intuicja zostaną mądrze ukierunkowane, wówczas można uznać, że dana osoba jest na dobrej drodze do własnego przeznaczenia na to wcielenie. Tutaj może kolejna y, moja dygresja, moi drodzy. I, jeśli chodzi o pracę nad naszymi trudnymi aspektami, nie ma ona polegać na ich wyzbywaniu się, gdyż bardzo często te aspekty stanowią naszą osobowość i charakterystykę naszej duszy. Bardziej bym skłaniała się tutaj do stwierdzenia, że powinniśmy dążyć do ujarzmienia naszych trudniejszych aspektów i nawet często uczynić z nich pozytywne elementy. Na przykład chęć poznania prawdy i przyczyny jakiegoś zjawiska może u osób na przykład z wibracją siedem być bardzo dobrze wykorzystane w procesie analizy tego zagadnienia, a tym samym doprowadzić do nawet przełomowych odkryć. Z kolei tak charakterystyczny dla siódemek perfekcjonizm może być pozytywnym aspektem, jeśli chodzi o tworzenie wszelkich dzieł, wynalazków czy teorii. A właśnie warto uczynić ze swoich teoretycznie słabych punktów mocne strony.
Przejdźmy dalej. Jeżeli klucz wcielenia to liczba osiem, to takie osoby powinny skupiać się przede wszystkim na pracy nad sobą, nad tendencją do chęci takiego, takiej nadmiernej kontroli, narzucania swojej woli. Mają one w naturze umiejętność kierowania ludźmi, charyzmę oraz zaradność życiową. Jednak muszą pamiętać, aby nie pogubić się w tej drodze, nie przekładać materii nad sferę duchową, ponieważ to może doprowadzić do nadużywania władzy, autorytetu, stanowiska oraz do uciekania w konsumpcjonizm czy egocentryzm. Osoby z tą, z tą wibracją w kluczu wcielenia powinny swoją silną energię skoncentrować na umiejętnym połączeniu właśnie sfery materialnej z duchową. Zatem budowanie jakichkolwiek struktur na materii powinny mieć za sobą pobudki czyste, bez jakiejkolwiek formy manipulowania. Jeżeli klucz wcielenia osiem wynika spod wibracji dwadzieścia sześć, wówczas jest to wskazanie dla tych osób do szczególnego zaopiekowania się swoją najgęstszą formą, jaką jest ciało fizyczne. Osoby te bardzo często posiadają dużo energii, a nie zwracając uwagi na przekraczanie granic wytrzymałości swojego organizmu. I tutaj jest szczególne wskazanie, aby nie eksploatować je za mocno. I ostatnia wibracja, jeżeli klucz wcielenia to liczba dziewięć, wówczas takie osoby mają silne poczucie indywidualności, niezależności, wolności, jak również potrzebę pomagania innym ludziom. Mają one skłonności do lekceważenia standardowych procedur, jednak wiąże się to bardzo często z poczuciem takiego wyższego celu. Są to często społecznicy, osoby, które potrafią zarządzać zasobem ludzkim. Jednak zanim dojdą bardzo często do świadomego kierowania swoimi umiejętnościami, napotykają w życiu wiele ograniczeń zewnętrznych. I tutaj począwszy od rodziny, poprzez związki, relacje czy pracę. I w tym wszystkim um, muszą nauczyć się przede wszystkim bycia sobą, bez ulegania wpływom zewnętrznym. Jeżeli klucz wcielenia wynika spod wibracji dwadzieścia siedem, wówczas jest to wskazanie, że osoba ta posiada w sobie potencjał intelektualny i doświadczenie duchowe. Najczęściej ten potencjał wypracowany został poprzez drogę samotnika, który służył pomocą innym ludziom. To z kolei wskazuje na trudności w relacjach międzyludzkich, często nieumiejętność odnalezienia się właśnie jako jednostka społeczna. Często takie osoby z jednej strony lgną do ludzi, ale tylko tak, można powiedzieć, na określony czas, aby potem znowu oddać się samotności. I to właśnie jest ważne dla osób z dziewiątką spod wibracji dwadzieścia siedem, aby nauczyć się balansowania między właśnie potrzebą bycia samemu ze sobą, a kontaktami z innymi ludźmi. A ponadto dla tej osoby ważne będą związki partnerskie, które pomogą wyciągnąć na światło dzienne wszelkie trudności charakterologiczne, ale tylko po to, aby stać się jeszcze doskonalszymi istotami.
Moi drodzy, to tak pokrótce przedstawiłam Wam krótkie charakterystyki kluczu wcielenia. Zapraszam Was też do zapoznawania się do y, innych lektur, e, w których są też również opisane y, te wibracje klucz wcielenia. Ja staram się w moich materiałach pokrótce przedstawiać Wam, jak obliczyć dany aspekt, co może on oznaczać dla każdego z Was. Mam nadzieję, że e, jest to jasno przedstawione. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, tradycyjnie zapraszam do komentowania. Przepraszam trochę za mojego kotka, który dzisiaj <laughs> miauczał w trakcie. I zapraszam Was do następnego materiału. Cześć!